W dzisiejszym odcinku wujek Ćwiara, Nerwosol, trzysta trzydzieści pięć na lawecie, turbosprężarka i malutkie, w żadnym stopniu niewinne tej farsie kociątko.
To malutkie kociątko. Kto jest temu winien? Cóż, szczerze powiedziawszy, prędzej bym się spodziewał, że przy ponad trzystu dwudziestu tysiącach kilometrów e, obróci panewkę w, w tym aucie, bądź urwie się rozrząd, nie wiem. Aczkolwiek postanowiło, postanowiło wywalić turbinę.
No luz jest masywny wręcz, aż słychać, jak to klika tam w środku. No nic dziwnego, że podczas jazdy wycie, jakie wydobywało się z tej turbosprężarki, no było <laughs> wręcz ogłuszające i...
Jadę, ale pod górkę wyje jak skurwysyn. Tamtej jednej turbiny już nie ma.
Data produkcji piętnastego grudnia dwa tysiące szesnastego. Także jest to dowód na to, że te turbosprężarki nie przyszły fabrycznie z autem, tylko zostały wymienione po kupnie auta.
I miały nalatane, miały czy miała nalatane osiemdziesiąt tysięcy kilometrów jakieś. Wiadomo, no nie miały lekko, bo były wyścigi na jedną czwartą, były różne popisy, ale zawsze z głową, olej rozgrzany, studzone te turbiny wręcz obsesyjnie, namiętnie. Także no podejrzewam, że w niektórych autach mają gorzej. Mają gorzej. Okej, można powiedzieć, że tuningi, e, moc podniesiona ponad sto koni, dobrze ponad sto koni, bo tam jak na Stage dwa plus to około czterysta, czterysta trzydzieści koni niecałe, więc no sto dwadzieścia koni moc podniesiona względem serii. Tylko że nadal, słuchajcie, to jest wszystko na śmiesznym buście i na mapkach takich, no idziesz przez to przejście, czy nie idziesz z tym pieskiem. Na mapkach O T S, które no, no w świecie takiego prawdziwego tuningu to są śmieszne, to są takie mapki, można powiedzieć, konserwatywne, zachowawcze, bezpieczne, które mają się sprawdzić zarówno u użytkownika, który, który ma sto, jak i u, u tego, który ma trzysta tysięcy przebiegu, u tego, który ma auto zadbane, jak i mniej zadbane, który Ma dodatkowe mody, jak i po przyoszczędził na tych dodatkowych modach wspierających, nazwijmy to, więc no ile tam, siedemnaście osiemnaście P S I boostu na Stage dwa plus M H D, gotowej mapce, gdzie no jak wiadomo tunerzy z tych seryjnych turbin wyciąg-, wyciągają ponad dwadzieścia P S I-ów, dwadzieścia dwa, nawet i więcej. I jakoś to jeździ, nie rozlatuje się, tak? No wiadomo, że to, co zobaczycie na, na YouTubie, czy, czy poczytacie na forach, nie jeden się pochwali, że i więcej wyciśnie z tych turbin, ale na dłuższą metę nie musi się to sprawdzać. Tym niemniej, no siedemnaście osiemnaście P S I-ów to jest jeszcze e, sporo e, rezerwy, sporo e, marginesu bezpieczeństwa, żeby powiedzieć, że przez to doładowanie mógł szlag trafić turbinę. No. Koszty tej imprezy, no z pewnością tutaj uratował mnie wujek Ćwiara.
Dobra, Andrzej, którą chcesz turbinę? Z góry, z dołu, z dołu, z góry. Która będzie ta szczęśliwa? Nie buty, nie moje.
Jeżdżę już na niej, chyba parę tysięcy zrobiłem i auto jeździ, jest wszystko w porządku. Sprężarka jest oryginalna, nowa, z, z oznaczeniami, także no, e, można trafić takie okazje, chociaż on to kupił gdzieś jeszcze taniej, tak e, trochę nam nie przyciął, ale wybaczamy oczywiście, bo mógł to drożej sprzedać. E, pozdrawiamy serdecznie kolegę e, Ćwiarę.
Tutaj wujek sprawdza ciśnienie oleju. Zobaczmy, bo jak nie pamiętam, ile tu było. Dwa bary. Dwa bary na ciepłym oleju. W silniku z przebiegiem trzystu dwudziestu tysięcy kilometrów ponad. W fabrycznych panewkach. Także jest nieźle. Nie chce się to poddać. No, co tu dużo mówić, po prostu nie chce się to poddać.
Natomiast no ja jestem bardzo zadowolony, bo no, uratowało mi to dupę trochę i dobrze się złożyło, bo motorek nas tu podgania, żeby mu nie musiał pokazać tutaj zaraz osiągów <laughs> podrasowanego trzy trzy pięć. W każdym bądź razie no dobrze, dobrze się to wszystko dla mnie, dla mnie złożyło. E, tym bardziej, że siadła bodajże na pierwszym banku sprężarka, a wujek Ćwiara posiadał jedynie sprężarki na pierwszy bank, <laughs> więc gdyby siadła na tym drugim, no to musiałbym już kupić e, z innego źródła, czy gdzieś tam na własną rękę szukać i no nie byłoby to tak fajnie i tak po kosztach.
Tu widzisz, ona wyjechała z tej uszczelki jakby. To jest jedna sprawa. A druga, no to da się z pierwszego banku. Nic nie widać, bo nie wyciągniesz tam banka. Ta się przycina jakby. Trzeba ją ściągnąć, no i zobaczyć, co jest po stronie zimnej. Bo tak, no, no się kręci, ale czuć, że się przycina.
No, korzystając z tego, że auto już tam u niego było, to zrobiliśmy więcej rzeczy, wymieniliśmy poduszkę silnika, no taki ogól-, ogólny przegląd auta, serwis, y, grubszy, jak już mamy to rozebrane, tak, no to, e, wymieniajmy, co tam po drodze jest, e, nie zostawiajmy tego na później, więc no auto też na tym trochę skorzystało, na tym serwisie, tak jak mówię, poduszka silnika, e, sprzęgiełka alternatora, jakaś tam rolka poszła, z tyłu ta sztanga, sztanga czujnika poziomowania świateł ksenonowych. Wszystko, wszystko co tam było po drodze. Uszczelnienie oczywiście podstawy filtra oleju, bo tam mi się lało niemiłosiernie. Parę rzeczy. Uszczel-, uszczelnienie również pod, pod korkiem filtra oleju. Co tam jeszcze, żebym czegoś nie pominął? Aha, te tuleje trzymające, trzymające stabilizator poprzeczny również wymieniliśmy, one były poli-, poliuretanowe. Trudne słowo bardzo, ponieważ mam tutaj stabilizatory Einbacha i one szły w zestawie z tymi stabilizatorami. Co ciekawe, nie da się ich dokupić jako części osobnej. Żeby je dokupić, to trzeba kupić nowy stabilizator razem z tymi tulejami. No co nie fajnie świadczy o Einbachu, że nie, nie dostarcza tych części y, zamiennych, dlatego zas-, zastosowaliśmy tutaj y, standardowe y, te gumy, tuleje, jak, jak zwał, tak zwał, gumy stabilizatora.
Nie wiem, czy to widać na wideo. Kurwa. Jak to jest, ta guma chodzi. Widzisz? No tak nie może latać. Dwie ręce bym to wziął, to by bardziej było. No tu może. To może bardziej widać.
Ech, także drobnych takich sporo pierdół zostało uzupełnionych. Wujek Ćwiara jest bardzo precyzyjny i dokładnie tam wszystko przegląda, myje, czyści, uzupełnia śrubeczki, pierdółeczki. Jak wiadomo, śruby aluminiowe są jednorazowe, tam niektóre, e, nie można stosować ich ponownie.
Ja nie wiem, co oni kurwa te mechaniki mają z tym urwaniem śrub. Yy, jak nie tu kurwa urywają w pokrywie, bo pneumatem pewnie lecą, nie? No to tu kurwa muszą urwać, nie? No a to to wykręcę, nie? Bo to jest taka amalaniowa, żeby nie było. Auto zabezpieczone. Czysta bluza. Czysta, ale w sensie bez piachu, no. <laughs> Amalaniowa, no. Kurwa, żeby to dojebać tutaj, to urwać się, ja nie wiem, jakim trzeba być debilem.
Ile za to wszystko zapłaciłem? Słuchajcie, zapłaciłem za to około pięć tysięcy, a jeszcze klocki z przodu wymieniliśmy, to już mogłem sobie sam wymienić, ale e, wujek palił się do tego niemiłosiernie, pewnie chciał mnie jeszcze przyciąć na tych klockach. <laughs> Nie, żartuję. Wszystko było w, w bardzo korzystnych dla mnie pieniądzach, także udało mi się to pozytywnie zamknąć, chociaż pięć tysięcy nie brzmi, jakby to było e, zbyt po kosztach, ale trzeba sobie uświadomić, że w tych pieniądzach wymieniłem turbosprężarkę, poduszkę silnika Lemfordera, za którą zapłaciłem bodaj siedemset złotych i parę innych rzeczy.
<sighs> Trafiony, zatopiony. Wolnobieżka na alternatorze. Powinno się uślizgiwać, no chyba wiesz. Ta roleczka jeszcze szumi. To jest okej. No oczywiście to nie jest rewelacja, ale jest okej, no. Jest to fajne, ciasne. No to najbardziej.
Więc no, robocizna też musiała swoje pochłonąć, jako że no, żeby tutaj tą turbosprężarkę wymienić, to faktycznie trzeba się nagimnastykować.
Dobra, po kolei. Downpipe'a nie wyciągniesz, bo haczy sonda tam. Nie wyciągniesz. Wyciągniesz sondą, tylko haczy rozpórka. Tyle miejsca ci tu zabiera. Nie odkręcisz rozpórki, bo ten gwint tam w środku lata cały. Tutaj tak samo. To jest taka nakrętka i ona jest w środku i obleciała, nie? To trzeba uciąć.
No jeżeli chcielibyśmy to zrobić w A S O, czy nawet kupić samą turbosprężarkę w A S O, to w tej chwili taka turbosprężarka kosztuje dziewięć i pół tysiąca, no co jest wartością horrendalną, jeżeli chodzi o ceny części. Ja te turbosprężarki już wymieniałem w siedemnastym roku po kupnie auta, ponieważ tam Westgate'y były wyrobione już i nie chciałem się bawić w jakieś regeneracje, jako że tak jak mówię, dostęp do nich jest trudny i wtedy płaciłem dwa i pół tysiąca złotych za jedną turbosprężarkę. Za dwie zapłaciłem pięć tysięcy, jak oczywiście łatwo policzyć, a dzisiaj dziewięć i pół tysiąca kosztuje jedna. Oczywiście no można się tu ratować, są zamienniki, zamiennik Mitsubishi to jest firma, która produkuje te turbosprężarki na pierwszy montaż do tego modelu, czy tam produkowała. Taka sprężarka kosztuje około trzy tysiące, trzy tysiące dwieście złotych, zależnie od sklepu, jak, czy jaki kto, kto ma tam rabaty.
No również nie jest to mało, tak? No można się tym poratować. Myślę, że gdyby to, gdyby wujek nie miał tych sprężarek, bądź gdyby padła mi sprężarka na drugim banku, to właśnie tą sprężarką bym się poratował. Był jeszcze, jeszcze jakiś tańszy zamiennik z żeliwnym kolektorem, bo ta turbosprężarka przychodzi razem z kolektorem wydechowym. No ale to już jakaś tam marka Intercars, nie wiadomo jakby to, jakby to wszystko wyglądało. Tym niemniej, no można też szukać e, takich okazji gdzieś tam na Allegro. Z używkami to no, ciężko powiedzieć, bo wiadomo jak, jak to z tymi używkami nieraz, e, nieraz potrafi być.
No tu mówię, no tu góry sucho masz, to już drugi raz nagrywam to, co niby ci wymieniali, to tu jest sucho, to co myłem, no fokusik łap. Eee, Turbo, turbo, nasze turbo, nowe turbo, tam jest. Nie wiem, czy z głosem chcesz, czy nie, jest suche, spływ. Dobra, to oględziny. Sucho, sucho z pompy wody, sucho. Tam jakieś może takie zapocenie na śrubce, ale no to już nie przesadzajmy. Pojedziesz i tak na car detailing. Sucho, dolot nie spadł. Sucho, sucho. Sucho. No tu nic nie robiłem więcej, przekładnia, sucho. No są jakieś takie tu, tłuszcze, tłuszcze, ja to mówię. <laughs> Nie wiem, zrobią że z dwadzieścia, dwadzieścia pięć kilometrów. No i sucho. Pamiętasz wtedy, co było wczoraj. Normalnie tu mówię, ja pierdolę, mówię, pytanie ile wyciekło, nie? Ale patrzę na pasek, to nic. Suchutko jest, nie? Ładnie. No, fajnie, teraz ładnie se pyrka, cyrka, elegancko, to mi się podoba. Baby, jest słodko. No przejebałem to troszkę. Nie obrazisz się, nie? <laughs> Cieplutko jest. Na razie to tak złożyłem, wiesz, tylko na szybko.
Słuchajcie, tak czysto tutaj jeszcze nigdy nie było. Dobra, kluczyki mi oddał, nie jest zapłacone, więc pamiętajcie, będzie mnie gonił. Whatever. Powiedz, co zostało zrobione?
No co, uszczelnienie podstawy. Termostatu jest ważne. Nie występuje uszczelka w A S O, trzeba o-ring dobrać, wymiar, tajemnica. O-ringi profilaktycznie tutaj wiadomo. Yy, wolnobieżka alternatora.
Mhm.
Jedna rolka prowadząca.
E, no i oczywiście turbosprężarka.
No i turbosprężarka, no najwięcej roboty, no tutaj nic, nic nie zobaczymy niestety.
Turbosprężarka, która padła z niewiadomych przyczyn. Tutaj dwie turbosprężarki były wymienione e, parę lat temu. Mają, miały nalatane jakieś osiemdziesiąt tysięcy kilometrów.
I klocki przód jeszcze taki pierdol.
Klocki przód tak zrobione. Dwie turbosprężarki tutaj są bliźniacze, pracują w tandemie. Jedna jest w dobrym stanie, drugą szlak trafił z przyczyn Niewiadomych, słuchajcie, została wymieniona na nową spod lady od wujka Ćwiary. Nie wiem, skąd on to bierze, nie pytam się go, bo
I przepraszam, dekielek jeszcze nowy, bo ten pod, podciekał.
dekielek nowy, bo tu ciekło. Teraz jest suchutko, że można dosłownie wpierniczać jajecznicę gotować na, na tym silniku.
Podciekał już. No i wszystkie wycieki do, domyte, nie? Bo to się wszystko pociło, leciało po silniku.
Dobra, te wycieki to wszystko jest e, porobione. No nie masz pomysłu, czego ta turbosprężarka mogła paść, nie?
Za mało mocy.
Za mało mocy, tak? Nie, no serio, no nie, no tutaj to Stage dwa plus to wiadomo, nie robi wrażenia na tych turbosprężarkach. No, przyroda, jak to mówią, przyroda, słuchajcie. W każdym razie auto jest zrobione. A zapomnieliśmy jeszcze, że były zrobione przecież, yy, no, gumy stabilizatora poprzecznego, które były wyrąbane i problem polegał na tym, że w Eibachu gumy stabilizatora w tym zestawie
Gumy, no. Nie występują.
właśnie występują tylko w zestawie ze stabilizatorem niestety Eibacha. I one są twarde, takie poliuretany, wyrabiają się, po dwóch latach się wyrobiło. Nie można było ich domówić, więc, więc wsadziliśmy aftermarketowe ee, maila?
No, ciaśniejsze są.
Maila.
No, no ciaśniejsze są, nie półtorej milimetra. No ale to i tak zgniecie.
Ok. I to wszystko.
Stożki przejrzane.
Stożki przejrzane, czy tam nic nie poleciało, czy jakieś ciało obce się tam nie znalazło. Pouzupełnione tutaj wujek Ćwiara jest bardzo precyzyjny, pouzupełniał śrubki, nie wiadomo co, żeby to miało ręce i nogi, trzymało się to. Także jest, na tą chwilę jest cacy, ale idziemy teraz na jazdę próbną i będziemy widzieć, co to się będzie działo. Tak więc autko odebrane już po pierwszych testach, daliśmy trochę ognia. Wszystko chodzi tak jak trzeba, nowa turbina działa. Wujek Ćwiara tutaj wszystko ogarnął.
Na trzeźwo.
Tak, postawiłem mu, jeszcze musiałem mu oszy za to wszystko postawić. Nie powiem, ile zapłaciłem, bo byście nie uwierzyli. E, ale polecam ogólnie, gościu ogarnia wszelkie bębki z silnikami M N, jakie byście sobie nie życzyli. E, widzieliście, jak jest ogarnięte, auto jeździ fenomenalnie. No, jeszcze muszę dojechać z Katowic do, do siebie, także w razie czego rozumiem, że reklamacje są uwzględniane.
Oczywiście, oczywiście.
Do bramy.
Dobra, my się nie znamy.
Jasna sprawa, słuchaj. Dziękuję Ci bardzo za tą usługę.
Piona.
Jesteśmy w ciągłym kontakcie. Hej! Słońce mi tu troszkę daje, musiałem się odgrodzić. Tak więc nawet jeżeli byście chcieli to zrobić na tym zamienniku, no to e, lekką ręką licząc trzy tysiące turbosprężarka w zamienniku Mitsubishi plus robota, no i trzeba się z tym trochę oszarpać, chyba że potraficie zrobić sobie to, to sami. E, za taką robotę ktoś was, ktoś was na pewno skasuje, w zależności od warsztatu, nie wiem, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące. Dodatkowo elementy towarzyszące, jakieś tam przewody olejowe, uszczelki, et cetera do, do tej turbosprężarki, żeby się zaraz nie okazało, że jest wyciek i trzeba się tam znowu dostawać, robić tą samą robotę.
Więc no, lekką ręką pięć tysięcy trzeba liczyć za taką robotę samej turbosprężarki, nie mówiąc o tych rzeczach, które zrobiłem tutaj przy okazji dodatkowo. Także ja jestem na tym, yy, uważam, mocno do przodu. Polecam Wam wujka Ćwiarę. Zresztą sami widzieliście, jak dokładnie tutaj wszystko, wszystko czyści, jak dokładnie wszystko sprawdza. Jeżeli chcecie naprawić B M W z silnikiem N jak Natalia, bądź jakiekolwiek auto innej marki, możecie śmiało uderzać. Jeżeli wujek Ćwiara się zgodzi, damy tutaj jakiś, jakiś kontakt do niego w opisie. Na tą chwilę w dzisiejszym odcinku to już tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
Nie, to w małym domku go zostawię na razie. Tam nie wyjdzie stąd.
A jedzenie mu gaźnik kupił w tym.
Dobra, będziesz kurwa, będziesz ten. Z Dyziem może się dogadasz, chłopie.